Będą pokazy walki dynamicznej wręcz. Będzie pokazany żołnierz dwudziestego pierwszego wieku z najnowocześniejszą bronią. Będzie także pokazane wyposażenie żołnierzy obecnego wojska, o tak to powiem. Zaprosiliśmy dużo znamienitych gości. Najbardziej się cieszymy, że przyjechali podchorążowie i kadra z Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych.
W dniu dzisiejszym będziemy tutaj prezentowali naszą uczelnię, to co robią podchorążowie, to co z historią, z historii przytaczamy, czyli Noc Listopadowa, Tadeusz Kościuszko, rola Tadeusza Kościuszki w naszej historii uczelni.
Niedawno obchodziliśmy dwieście dwudziestą pierwszą rocznicę złożenia przez patrona naszej uczelni, Tadeusza Kościuszkę, przysięgi na rynku krakowskim. Przysięgi rozpoczynającej powstanie, zaczynające się tym właśnie momentem, a zapisane w historii pod jego nazwiskiem.
Niegodziwość dwóch sąsiednich mocarstw i zbrodnia zdrajców ojczyzny pogrążyły ją w tę przepaść. Obieramy i uznajemy niniejszym aktem naszym Tadeusza Kościuszkę za najwyższego i jedynego naczelnika i rządcę całego zbrojnego powstania naszego.
Ja, Tadeusz Kościuszko, w obliczu Boga przysięgam służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej, bronić jej niepodległości i granic, odzyskania samowładności narodu i ugruntowania powszechnej wolności. Tak mi, Panie Boże, dopomóż i niewinna męka Syna Jego.
Dla nas jest to szczególne od ubiegłego roku, z tego względu, że w, w maju ubiegłego roku decyzją ministra obrony narodowej przyjęliśmy tradycję Szkoły Podchorążych Piechoty i ją z, wielkim, z wielką atencją kultywujemy.
Od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku każdy oficer przedwojenny musiał zaliczyć komorowo. Yy, Tok studiów wyglądał następująco. Pierwszy rok studiów musieli wszyscy zaliczyć. Następnie drugi, trzeci rok studiów yy, podchorążowie byli kierowani do innych szkół oficerskich. Wojska pancerne Przemyśl, wojska balonowe i lotnicze Dęblin, wojska marynarki wojennej Gdynia. A i tak mimo wszystko większość podchorążych zostawała tu w Ostrowi. Szkoła Podchorążych Piechoty była największą szkołą podchorążych z największymi tradycjami.
No tak to mówią, słup granitowy naszej armii.
Wzorce z drugiej Rzeczypospolitej Polskiej. Właśnie możemy z nich czerpać właśnie wartości w dzisiejszych latach.
Będzie jedna inscenizacja dotyczyła właśnie Nocy Listopadowej, powstania z dwudziestego dziewiątego listopada.
Dlaczego akurat to powstanie? To powstanie wybuchło w Warszawie dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku i wybuchło z inicjatywy i właściwie przy siłami podchorążych z warszawskiej podchorążówki. Jest to, rocznica tego powstania jest największym świętem podchorążych w Polsce. Wszystkie szkoły oficerskie świętują wtedy, odbywają się tradycyjne obchody, przejęcie władzy przez podchorążych w uczelniach, bale podchorążych, ogólnopolskie, bale uczelniane. Nie ma większego święta w naszej uczelni, święta słuchaczy, święta studentów, niż właśnie rocznica wybuchu Powstania Listopadowego. Dziś zobaczycie korytarz Szkoły Podchorążych, Park Łazienkowski, sceny pałacowe, krótkie migawki z dramatu Stanisława Wyspiańskiego pod tytułem Noc Listopadowa.
Oto imię mego bohatera.
Myśmy szli wśród gradu kul, przez deszcz kul.